Brak zdarzeń do potwierdzenia. No nie powiedziałbym. Po pierwsze korki, po drugie chłodno, po trzecie ślisko i mokro. Hopie, kaj się ciśniesz? No właśnie, i do tego zbliża się burza. W samochodzie jestem w miarę bezpieczny. Ale co z pilotami statków kosmicznych? Oto rosyjska rakieta, która podczas operacji wynoszenia na orbitę satelity systemu nawigacyjnego GLONASS w dwa tysiące dziewiętnastym roku została trafiona piorunem. Choć sytuacja wyglądała groźnie, misja zakończyła się pełnym sukcesem. Ale nie zawsze tak jest. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku podczas próby umieszczenia na orbicie satelity geostacjonarnego w startującą rakietę Atlas Centaur uderzył piorun. Wyładowanie atmosferyczne zakłóciło pracę komputera pokładowego, który zmienił profil lotu rakiety i po pięćdziesięciu sekundach rozpadła się ona z powodu przeciążeń aerodynamicznych. Na szczęście nic się nikomu nie stało. Ale piorun trafił także w załogowy statek kosmiczny. W listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w startującą na Księżyc rakietę Saturn pięć trafiło potężne wyładowanie atmosferyczne, które przeszło przez znajdującą się na szczycie kapsułę Apollo dwanaście, cały korpus rakiety, gazy wylotowe i wreszcie wyrzutnie. Systemy statku zwariowały, ale udało się je zresetować. Jednak do końca misji astronauci nie wiedzieli, czy wyładowanie nie uszkodziło spadochronów. Nie uszkodziło. Okazuje się, że starty rakiet kosmicznych i gra w golfa mają jednak ze sobą coś wspólnego. Kiedy zbliża się burza, lepiej zostań w domu. Więcej kosmicznych ciekawostek znajdziecie w mojej książce.